Zagrożony jest jeden z największych zakładów w naszej gminie, który zatrudnia około 100 osób. On też tutaj jest postawiony w pobliżu tej trasy. Więc ludzie nie mają pełnej informacji i mają przed sobą widmo właśnie straty. Mogą stracić swoje domy, mogą stracić swoją pracę i w tym momencie to jest gmina przetwórstwa, gmina, która zajmuje się głównie produkcją rolniczą i przetwórstwem owocowo-warzywnym. I powiedzmy sobie szczerze, kto będzie chciał, że tak powiem, kupić owoce, warzywa, kiedy usłyszy, że no nie wiem, są hodowane pod taką linią albo w jej okolicy.
Pytanie do naszego rządu. Ciekawe, co on by zrobił, jeżeli my byśmy im coś postawili na podwórzu. Takie pytanie.
I nie pytali.
Czy by nie protestowali?
Należy też zadać pytanie, ilu mieszkańców, ilu posłów, którzy obecnie zasiadają w Sejmie, ma posiadłości na terenie przebiegu poprzedniej linii Kozienice-Ołtarzew. A z tego, co wiemy, tam mieszkało około, ma swoje domy około 5 posłów obecnej partii rządzącej. Więc tutaj w ich interesie raczej nie leżało, żeby to przebiegało na ich podwórku, więc tutaj wykorzystali nasze.
Mhm. Czyli co dalej? Bo mieliście pod Sejmem protestować.
Pod Sejmem chyba nie. Bo nas nikt nie dopuści. Tak jak i nikt nie słuchał, to i nas trzech ludzi nie dopuści do tego.
I tak oni zrobią, co będą chcieli.
No właśnie, mieliście pod Sejmem protestować.
No, zważywszy na okoliczności, jakie były ostatnio pod Sejmem, nie wiem, czy zostalibyśmy wpuszczeni w ogóle, czy samo zgłoszenie by zdążyło wpłynąć tam, żebyśmy no, też tego nie robili nielegalnie, bo stamtąd no, już niestety mogliby nas, mówiąc krótko, wyprosić. Siłą czy różnymi sposobami, no nie mamy takiego pozwolenia, więc no, pod ten Sejm chyba jednak nie możemy podjechać, bo nie zdążymy tego zrobić prawnie.
Ale niemniej jednak będziemy się starać tam dotrzeć. Użyjemy wszystkich sposobów, żeby po prostu osiągnąć swój cel, bo nie pozwolimy, żeby naszym kosztem powstała taka duża inwestycja. Ta inwestycja przechodzi obok 3 szkół i 2 przedszkoli. I tego też nikt nie bierze pod uwagę.